Piąta seria Orleny Superligi Piłkarek Ręcznych. Przed nami mecz M K S-u Piotrcovii Piotrków Trybunalski kontra K G H M K S Zagłębie Lubin. Grzegorz Chodkowski, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na to arcyciekawe spotkanie w hali Relaks. Faworytem tego meczu bez wątpienia aktualny mistrz Polski z Lubina. No i teraz mamy Sarnecka, Suliga odpowiednio dwadzieścia siedem i dwadzieścia siedem i dziewięć, no prawie dwadzieścia osiem, a więc około dziewięciu, nawet dziesięciu bym powiedział procent niżej od bramkarek Zagłębia. Generał, generałka można powiedzieć, z numerem czterdziestym dziewiątym. Pani generał, dobrze. Joanna Waga jako playmaker Piotrkowi teraz, z lewej strony Świerczek, która poszła tam po przekątnej, zakręciła, trochę zaskoczona Barbara Zima. Te celowniki, nie trafiła w bramkę Brazylijka. A teraz fatalnie się zachowała Sylwia Polaszkowa. No ale po raz kolejny znakomicie Oliwia Suliga. A w odpowiedzi kolejna bramka Justyny Świerczek przed y, Lubinem. No i jest ta bramka. Dobre zagranie do Joanny Drabik. Po właściwie półobrocie zamienia tę akcję na bramkę pięć do siedmiu. No ale bardzo szybko Justyna Świerczek sponiewierana Aśka Waga, ale już wszystko w porządku. To twarda, do, twarda, doświadczona zawodniczka. Polaszkowa po koźle, trochę szczęśliwie, ale trafiła. Spychana do środka Świerczek, trochę chyba nieprzygotowany ten rzut na odpał na wiwat. A w odpowiedzi szybko ukarana i to podwójnie drużyna Piotrkowi. No i przejęcie piłki. Schneider kontra. Gadzina, Gadzina pokonuje Monikę Maliczkiewicz. Sobecka bardzo dobrze na zewnątrz, no zaspała teraz defensywa lubińska. Gadzina próbowała przerwać tę kontrę. Dobre krosowe zagranie do Michalak, jest bramka. Odbicie piłki. To się nie udało, nie do końca dokręcony przez nadgarstek rzut Karoliny Mokrzki. Słupek ratuje Oliwię Suligę. Cztery sekundy do końca. Ofiarnie Bujnochowa, jeśli dobrze widziałem, tak jest. Karin Bujnochowa broni tego rzutu. No tam nie wiem, czy nie dostała rykoszetem jeszcze, ale nic takiego się, drodzy Państwo, nie stało. No mamy bardzo ciekawą pierwszą odsłonę spotkania. Kochaniak zmieniła się pozycjami z Bujnochową. Pośliznęła się na parkiecie. Matieli, jest bramka. Świerczek tańczy na nogach, zmienia też Tempo i kierunek, Świerczek, potem Waga, potem znowu Świerczek, kończyła to wszystko Gadzina. Świerczek i znów do Gadziny i Gadzina, ależ dzisiaj Gadzina gra. Przyspiesza, przyspiesza na tyle dobrze, e, które nas przyzwyczaja do m, takich kombinowanych akcji. E, blisko kroków Waga, będzie rzut z prawego skrzydła, ale kapitalnie teraz Świerczek, niepilnowana i kolejna bramka z drugiej linii tej zawodniczki. No proszę Państwa, do Przywary. Piotrcovia odzyskała prowadzenie, Bujnochowa i znów broni Oliwia Suliga. Matieli, Bujnochowa. Przywara, jest bramka, ależ teraz na przestrzał mocno weszła. Waga zmienia się pozycjami z, ze Świerczek, ale wszystko, żeby spłaszczyć obronę i to tymczasem na koniec ta pieczątka e, Lubina jednak miała miejsce. Kolejny mecz, kolejne zwycięstwo Zagłębia Lubin, ale po bardzo trudnym meczu Piotrcovia na pewno postawiła wysoko poprzeczkę mistrzyniom Polski, ale w ostatnim momencie bardzo dobra gra w obronie. To nie jest spontaniczna radość, proszę Państwa, z tego, z te, z tej nagrody, bo Karolina przyzwyczaiła nas do gry na zupełnie innym procencie. Za uwagę dziękuję, Grzegorz Chodkowski. Kłaniam się nisko. Życzę udanego wieczoru sobotniego.